Cześć, witam Was w pierwszej wideo zapowiedzi, rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy. Pierwsza część LittleBigPlanet ukazała się 22 października 2008 roku na PlayStation 3, a w 2009 roku zadebiutowała również na PlayStation Portable. Debiutujące na rynku studio Media Molecule skonstruowało platformówkę, w której autorzy oddali graczom do dyspozycji praktycznie całą grę. Pozwala to na bezgraniczną ingerencję na wygląd, a także ruchy naszej postaci. Jakby tego było mało, dorzucili oni nam także edytor mapy. To właśnie ta opcja spowodowała, że o LittleBigPlanet usłyszeli praktycznie wszyscy, bo w końcu liczba 2 milionów map stworzonych przez graczy robi wrażenie. Po tak dobrze przyjętej części pierwszej, gdzie średnia jej ocena wynosiła 95%, można było się spodziewać, że Sony nie zrezygnuje tak szybko z marki, jaką stało się LittleBigPlanet. Wszyscy czekali na zapowiedź sequela. Co jakiś czas do sieci wypływały jakieś informacje na ten temat, ale zazwyczaj od razu były one dementowane przez twórców gry. W końcu doczekaliśmy się. 8 maja 2010 na swoim Twitterze Media Molecule potwierdziło, że LittleBigPlanet 2 jest w produkcji. Oczywiście oficjalna zapowiedź miała miejsce na tegorocznych targach E3. Co przyniesie nam LittleBigPlanet 2? Na pewno sporo innowacji. Samo hasło twórców robi już wrażenie, a brzmi ono platforma do gier. Dlaczego? Twórcy w drugiej części przygód Sackboya oddadzą nam jeszcze większy zestaw potężnych narzędzi, którymi nie będziemy tworzyć już zwykłych map, a całe gry. Ale zacznijmy od fabuły. Jak przystało na Media Molecule, jest ona dość dziwaczna. No bo jak można określić inaczej fakt, że na niebie pojawia się nadprzestrzenny, międzywymiarowy 1800-watowy odkurzacz i wsysa, a przynajmniej próbuje wessać naszego głównego bohatera? Z opresji ratuje go jednak gość, który zwał się będzie Larry Da Vinci, a jak się później okaże, będzie stał on na czele sojuszu, mającego na celu powstrzymać wsysacza przed zniszczeniem całego wszechświata. Jak się łatwo domyśleć, nasz Sack bohater przyłączy się do nich i tak zacznie się nasza przygoda w LittleBigPlanet 2. Większość fanów pierwszej części, gdy usłyszała, że sequel powstaje, zadała sobie pytanie, co stanie się z tymi 2 milionami poziomów stworzonych z pierwszej części LPB? Odpowiedź jest prosta. Włączasz LittleBigPlanet 2, łączysz się z siecią i już możesz cieszyć się poprzednimi dziełami. Więc jeżeli stworzyłeś swój poziom w jedynce i chciałbyś go na przykład poszerzyć o nowe opcje z dwójki, nie ma się o co martwić, bo wystarczy, że będziesz miał tylko LittleBigPlanet 2. Twórcy chwalą się także poszerzeniem opcji Dziel się. System wyszukiwania został przerobiony całkowicie, a do tego dojdzie jeszcze opcja Activity Streams, a po polsku strumienie aktywności. Pozwoli ona nam na śledzenie dokonań naszych przyjaciół, a także lubianych autorów map. Całkiem nowy portal sieciowy sprawi także, że każdy autor i poziom przez niego zrobiony zyska własną stronę.
A co nowego zobaczymy w edytorze? Po pierwsze i najważniejsze, do dyspozycji otrzymamy tak zwane sackboty, które będą spacerować po naszej planszy. Będziemy mogli scharakteryzować ich wygląd, a także zachowanie, wybierając jedno z gotowych lub nagrywając własne. Autorzy oddadzą nam także nowe narzędzie do tworzenia przerywników filmowych. Ułatwią one nam ustawianie kilku kamer, wyboru planu, zbliżenie i wiele, wiele więcej opcji. Będzie także możliwość połączenia kamery z sackbotami, przez co wcale nie musimy nagrywać zwykłych przerywników filmowych, a na przykład klipy. Do dyspozycji otrzymamy także opcję Direct Control Seat. Na czym będzie ona polegała? Za jej pośrednictwem będziemy mogli tworzyć własne układy scalone, które będą kierowały obiektami, pojazdami, a także innymi przedmiotami bez naszej ingerencji. A jeżeli jesteśmy już przy układach scalonych, otóż po stworzeniu paru takich płytek będziemy mogli je łączyć, co pozwoli na stworzenie własnej logiki bossów i sterowanie bardziej skomplikowanymi maszynami. W LittleBigPlanet 2 nasz bohater otrzyma także parę ciekawych zabawek. Będziemy mogli używać haku na linię, a także trampoliny. Do tego zestawu dojdą jeszcze inne zabawki, ale nie zostały ujawnione. Jak widzicie, kolejna część LittleBigPlanet zapowiada się bardzo ciekawie. Jak to wyjdzie w praktyce? Dowiemy się niebawem, gdyż premiera LittleBigPlanet 2 zapowiedziana jest na listopad tego roku. Jak podobała Wam się nasza wideozapowiedź? Czekamy na Wasze komentarze i propozycje programów, jakie moglibyśmy dla Was tworzyć. Do usłyszenia w piątkowych newsach. Cześć!